W Warszawie Państwowa Komisja Wyborcza zarejestrowała Koalicyjny Komitet Wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Unii Pracy. W imieniu Koalicyjnego Komitetu Wyborczego SLD UP dokumenty złożyła pełnomocnik komitetu Katarzyna Olszewska. Państwową Komisję Wyborczą reprezentował Lech Gajzler. Dokumenty Komitetu Wyborczego muszą być sprawdzone bardzo dokładnie, po czym przedstawiciel PKW wprowadza je do komputera. Przedstawiciel Koalicyjnego Komitetu Wyborczego otrzymuje potwierdzenie, że dokumenty zostały przyjęte. W ciągu kilku dni Państwowa Komisja Wyborcza podejmuje decyzję, czy zarejestrować komitet, czy nie. Koalicyjny Komitet Wyborczy SLD UP został zarejestrowany dnia 2 kwietnia 2009 roku.
Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym Państwowa Komisja Wyborcza zarejestrowała Koalicyjny Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy Demokratycznej Unia Pracy. Zapraszam Państwa do udzielenia poparcia naszym kandydatom, do podpisania list okręgowych kandydatów na posłów do Parlamentu Europejskiego i do poparcia naszego komitetu w wyborach.